Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o psach rasy Terrier. Terrier to grupa psów, która obejmuje ponad 30 różnych ras. Są to psy małe lub średnie, o krótkich nogach i mocnej budowie. Terrier są znane ze swojej inteligencji, odwagi i niezależności. W tym filmie przyjrzymy się bliżej historii terierów, ich różnym typom i cechom, a także temu, jak opiekować się psem tej rasy. Jeśli więc myślisz o dodaniu terriera do swojej rodziny, koniecznie obejrzyj ten film. Terrier to psy o długiej i bogatej historii, pierwotnie hodowane do polowania na szkodniki, takie jak szczury, myszy i borsuki. Ich nazwa pochodzi od łacińskiego słowa terrae, oznaczającego ziemia, co odzwierciedla ich naturalna skłonność do kopania i tropienia zdobyczy pod ziemia. Istnieje wiele różnych ras terierów, każdą z unikalnymi cechami i przeznaczeniem. Można je podzielić na dwie główne kategorie: duże i średnie rasy. Airedale Terrier. Największy z terierów, Airedale jest psem wszechstronnym, wykorzystywanym do polowania, pilnowania i towarzyszenia. Bedlington Terrier. Ten elegancki terrier owczej wełnie był pierwotnie hodowany do polowania na szczury i borsuki. Border Terrier. Energiczny i wytrzymały Border Terrier był używany do polowania na lisy i wydry. Irish Terrier. Odważny i niezależny Irish Terrier był pierwotnie hodowany do polowania na szczury i borsuki. Kerry Blue Terrier. Ten elegancki terrier o niebiesko-szarej sierści był pierwotnie hodowany do polowania na szczury i wydry. Bull Terrier. Ten muskularny terrier o charakterystycznej głowie w kształcie jaja był pierwotnie hodowany do walk z psami. Cairn Terrier. Ten mały, ale wytrzymały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i borsuki. Fox Terrier. Istnieją dwie odmiany Fox Terriera, gładkowłosy i szorstkowłosy. Oba były pierwotnie hodowane do polowania na lisy. Jack Russell Terrier. Ten energiczny i odważny terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i borsuki. Lakeland Terrier. Ten mały, ale wytrzymały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i wydry. Norfolk Terrier. Ten mały, ale wytrzymały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i szczury. Parson Russell Terrier. Podobny do Jack Russell Terriera, Parson Russell Terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i borsuki. Scottish Terrier. Ten mały, ale odważny terrier był pierwotnie hodowany do polowania na szczury i borsuki.
Sealyham Terrier. Ten mały, ale wytrzymały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na wydry i borsuki. Skye Terrier. Ten elegancki terrier o długiej sierści był pierwotnie hodowany do polowania na szczury i borsuki. Staffordshire Bull Terrier. Ten muskularny terrier był pierwotnie hodowany do walk z psami. Welsh Terrier. Ten mały, ale wytrzymały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i borsuki. West Highland White Terrier. Ten mały, biały terrier był pierwotnie hodowany do polowania na lisy i szczury. Terriery to wszechstronne psy o długiej i bogatej historii. Są lojalne, odważne i inteligentne, co czyni je doskonałymi towarzyszami dla aktywnych osób i rodzin. Zaczynamy od najmniejszych terierów, idealnych dla osób mieszkających w mieszkaniach lub po prostu szukających niewielkiego, ale pełnego energii psa. Ten malutki piesek o długiej, jedwabistej sierści to prawdziwy arystokrata wśród terierów. Yorkshire Terriery są inteligentne, lojalne i bardzo przywiązane do swoich właścicieli. Uwielbiają się bawić i chętnie uczestniczą w różnych aktywnościach. Jack Russell Terrier to mały, ale bardzo energiczny pies, który uwielbia polować na szczury i inne małe zwierzęta. Jest bardzo inteligentny i łatwo się uczy, ale potrzebuje dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Rat Terrier to kolejny mały terrier, który został wyhodowany do polowania na szczury. Jest bardzo szybki, zwinny i odważny. Rat Terriery są lojalne i przyjacielskie, ale mogą być również uparte i niezależne. Terriery typu bull to psy o mocnej budowie ciała i silnym charakterze. Były pierwotnie wykorzystywane do walk z bykami i innymi zwierzętami, ale dziś są popularnymi psami rodzinnymi. Bull Terrier to pies o charakterystycznej, jajowatej głowie i muskularnym ciele. Jest bardzo lojalny i odważny, ale może być również uparty i niezależny. Bull Terriery potrzebują doświadczonego właściciela, który potrafi je odpowiednio wychować i zesocjalizować. Staffordshire Bull Terrier, znany również jako Staffy, to pies o krótkiej, gładkiej sierści i muskularnym ciele. Jest bardzo przyjazny i lojalny, ale może być również terytorialny i nieufny wobec obcych. Staffy potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. American Pitbull Terrier, często mylony z innymi terrierami typu bull, to pies o atletycznej budowie ciała i silnym charakterze.
Jest bardzo inteligentny i łatwo się uczy, ale potrzebuje doświadczonego właściciela, który potrafi go odpowiednio wychować i zesocjalizować. Terriery do towarzystwa to psy, które zostały wyhodowane przede wszystkim do towarzystwa. Są mniejsze od innych terierów i mają łagodniejszy charakter. West Highland White Terrier, znany również jako Westie, to mały, biały pies o długiej, gęstej sierści. Jest bardzo przyjazny i lojalny, ale może być również uparty i niezależny. Westie potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Scottish Terrier, znany również jako Scottie, to mały, czarny pies o krótkiej, szorstkiej sierści. Jest bardzo inteligentny i łatwo się uczy, ale może być również uparty i niezależny. Scottie potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Cairn Terrier to mały, brązowy pies o krótkiej, szorstkiej sierści. Jest bardzo przyjazny i lojalny, ale może być również uparty i niezależny. Cairn Terriery potrzebują dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Istnieje wiele innych ras psów rasy terrier, które nie pasują do żadnej z powyższych kategorii. Należą do nich Airedale Terrier, Border Terrier, Fox Terrier, Irish Terrier, Kerry Blue Terrier, Lakeland Terrier, Manchester Terrier, Norwich Terrier, Norfolk Terrier, Sealyham Terrier, Skye Terrier, Welsh Terrier. Każdą z tych ras ma swój własny, unikalny charakter i potrzeby. Jeśli jesteś zainteresowany terierem, ważne jest, aby zrobić badania i znaleźć rasę, która będzie pasować do Twojego stylu życia.